Buty z najnowszej kolekcji Adidas F50 F5 Turfy. Wysoka jakość to gwarancja długiego użytkowania. Ostrzejsze zwroty, szybsze sprinty i niesamowicie ogromna przyjemność z gry. Buty do piłki nożnej F50 TRX TF mają lekką cholewę w intensywnych kolorach, groźny wygląd i asymetryczne sznurowanie dla większej powierzchni kontaktu piłki z butem. Buty zaprojektowane zostały z myślą o zawodnikach świadomych, którzy zdają sobie sprawę z tego, że dobre buty to dobra gra. Cholewka, wykonana z miękkich materiałów, zapewnia doskonałe czucie piłki, pozwala opanować trudne i mocne podania oraz zachować pełną kontrolę nad każdym zagraniem. Niepowtarzalny profil buta umożliwia mocne podkręcenie piłki przy oddawaniu strzałów. Silna rotacja zaskoczy niejednego bramkarza przygotowanego na uderzenie. Przy wykonywaniu rzutów wolnych znacząco podnosi celność strzałów. Podeszwa TRAXION to przede wszystkim gwarancja przyczepności, a także ochrona przed poślizgiem w kierunkach liniowym i bocznym. Perfekcyjna poprawa zwrotności i szybkości.